Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was z kolejnego pięknego, słonecznego dnia, który jest niestety trochę smutny, przede wszystkim dlatego, że żegnamy się z naszym ukochanym pojazdem, który ostatnio był także naszym domem, więc ogromny sentyment, spędziliśmy w tym aucie masę czasu. No i trochę łezka się kręci. I jeszcze teraz na pożegnanie ostatnią noc też spędziliśmy w tym aucie, bo oczywiście z Couchsurfingiem nic się nie wyjaśniło, nie odpisali nam do końca, więc znaleźliśmy rest area niedaleko San Francisco i spaliśmy w bagażniku. <laughs>
If Charlie's silence here today is right or wrong. Be careful.
I belong, I belong to you.
I belong to you.
Do just what you want. You're the one I trust. And I always be around when I need some
Do oddania auta zostało nam półtorej godziny, a my musimy jeszcze się zcheckinować, żeby gdzieś zostawić nasze walizki i tak dalej, a mamy sporo rzeczy ze sobą po tej całej podróży. No i chcieliśmy jeszcze oddać gdzieś do jakiegoś przytułku rzeczy, których nie udało nam się zwrócić w Walmarcie i w ogóle masę mamy jakiś pierdół po tym całym kempingu. No ale w Czerwonym Krzyżu powiedzieli, że tylko pieniądze przyjmują <laughs> jako donaty, a gdzie indziej to jakieś ubrania, buty i tak dalej, więc podjedziemy po drodze na osiedle, na dzielnicę, gdzie ostatnio mieszkaliśmy, tam była masa bezdomnych i albo komuś to wszystko damy, albo po prostu zostawimy na ulicy i niech oni sobie rządzą. Tak czy siak jest tragos mały z czasem, więc się śpieszymy.
Take me to your heart.
I belong to you.
Misja zakończona sukcesem, udało się.
Nawet trafiliśmy na takich dość czystych i nie wyglądali ani pijanie, ani naćpanie ci bezdomni, więc mamy takie jakieś wewnętrzne poczucie uczynienia dobrej rzeczy.
Go. No, by im się przydało. Mamy nadzieję, że...
Cieszyli się, na pewno się cieszyli. Jak im powiedziałem, że mamy trochę rzeczy po kempingu, to oni powiedzieli: jasne, chcemy, my nie mamy nic.
Papa, nasz domku. Autko oddane, jesteśmy już w naszym hotelu. No, poszło trochę gorzej niż myśleliśmy, bo zcharge'owali nas dodatkowo za sprzątanie. Myśleliśmy, że stan, w jakim oddajemy, jest normalny po 30-dniowej wycieczce, no ale pani nie dała się przekonać. Ale mamy telefon na customer service i będziemy dzwonić. Zobaczymy, co nam się uda zdziałać. Teraz wchodzimy do naszego pokoiku i chyba będziemy ogarniać nasze walizki, bo jest dużo.
It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you.
Jak widzicie, nie mamy za dużo materiału z tamtego dnia. Zaliczamy go do tych bardziej organizacyjnych, a nie zwiedzaniowych, ale takie w podróży też oczywiście istnieją. Mimo wszystko, po krótkim odpoczynku w pokoju udało nam się przed zachodem słońca przejść jeszcze trochę po stromych ulicach San Francisco. Przed nami były jeszcze dwa pełne dni tutaj, więc na ten krótki spacer wybraliśmy okolice niedaleko naszego hotelu. Podczas ostatniej wizyty w San Francisco przed 10 dniami dość porządnie schodziliśmy nad nadbrzeże, więc teraz udaliśmy się zobaczyć dzielnicę, w której jeszcze nie byliśmy, czyli Nob Hill. Poczuliśmy się tam trochę jak w Paryżu, patrząc na kościół przypominający Notre Dame.
Po zmroku niespiesznie wracaliśmy do hotelu. Tym razem mieszkaliśmy w rejonie North Beach, więc zamiast obozowisk bezdomnych jak na Tenderloin, mijaliśmy włoskie restauracje i knajpki wypełnione gośćmi. Przepięknie pachniało pizzą i innymi specjałami, ludzie siedzieli przy winku i delektowali się piątkowym wieczorem. Dzielnicę Little Italy pokażemy Wam innego dnia. My mieliśmy jeszcze swoje jedzenie w pokoju, więc wróciliśmy, obejrzeliśmy film i padliśmy spać. Dobranoc.
I miss you. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. Miss you. Miss you. Oh, I miss you. Nothing else that I can do. I just miss you.